Ty, ile kosztuje to do uberowania?
15 chyba tysięcy, ale to musisz mieć czterodrzwiowy pojazd.
O, myślałem, że Monanka może być.
Oj, ten bodykit mi się podoba na Buffalo. Ole kozacki to. I ten spoiler jest, jakiś karbon. Jakiś fajny sprzęt powkręcane.
Nity.
No.
A nie wkręty.
Panie, a widzieli motokoty jak robią, no ale nie wkręcone nity. Tylko spawara.
Ale to motokoty.
Ha.